Siemaneczko widzowie, witam po raz kolejny na G cztery Skins. Jeszcze przed rozpoczęciem tego filmu pamiętajcie, kod Matuszyst wpisywany w to miejsce daje wam pięć procent do doładowania oraz skrzyneczkę mil spec za darmo na start. No ostatni odcinek nie był zbyt <laughs> szczęśliwy, no skrzynki widzów nie oddały, także dzisiaj mam nadzieję, że na tych skrzyneczkach ze stronki coś ciekawego udało się wykręcić i już elegancki Bowie Knife Doppler z Diamond Case'a, no w końcu jakiś ciekawy drop, a nie cały czas ten Wildfireable Player tu. Także fajnie, fajnie, mam ładnego Dopplerka. No i to jest bardzo, bardzo dobry start. Zobaczmy, jakie ciekawe skrzynki zostały dodane na stronkę. W sumie to możemy sprawdzić na bitwach, którą, bitwę, z którą sobie właśnie przyrządzimy za sto dwadzieścia złotych na start. Czy tutaj mamy coś ciekawego? S-, czy dodali coś ciekawego? Mamy na przykład Zakolaka. No to sobie tego pana Zakolaka stestujemy trzy razy i walniemy sobie Space Walucika. Taka bitwa za dwójkę na start. No zobaczymy, co to jest za skrzynka, czy to jest... A, to jest taka klasyczna skrzynka, bym wręcz mógł powiedzieć. No i zobaczymy, może, może coś ciekawego się uda tutaj trafić. Kurna, Empress A K kosztuje tysiąc siedemset? Naprawdę? Okej, mocne, mocne. A miałem nie palić, zapomniałem, zapomniałem. Dobra, lecimy w takim razie. Pierwszy, o Jezu, Flame Test, no to klasyczny skinek dla nas, czterdzieści groszy. Whiteout, ej, coś to może kosztować, no jest, bardzo drogi, Factory New siedemset dwadzieścia ziko, bardzo fajnie. No i trzeci Flame Test, no tragedia, szczerze ta skrzynka, no okropny start, może Space Valut coś tu podkręci, no chłopaki się nie popisali, no wygramy tą bitwę, no ale nie jest to jakiś profit, którego bym oczekiwał, no jest dwa sześćset z dwójki, no przynajmniej do przodu, przynajmniej do przodu, spodziewałem się czegoś więcej, no Space Valut troszeczkę uratował tutaj, yy, tutaj to S S G uratowało i do dla nas poleciał co? Neon Rider, no. Także, także fajnie, także fajnie. Ja tego Whiteouta sobie zostawię, fajnie wygląda. I to jest niebieski skin, naprawdę niebieski skin <laughs> i taki drogi. No ja white, Whiteouty kojarzę, ale wydaje mi się, że U S P nie jest chyba niebieski, on jest różowy? Jeśli mówię o rzadkości skina. Dobra, pierwsza wygrana. Ej, Be Active teraz wygląda inaczej. Fajnie, dodamy sobie Be Active'a. Fire and Water też wygląda inaczej, może coś tam w procentach też pozmieniali. Więc taki start walniemy i do tego może tego shake'a i zagrajmy to na dwóch. Ten shake ostatnio nas zdymał, dwa razy tą skrzynkę otworzyłem, także mam nadzieję, że tym razem będzie inaczej. Zobaczmy w takim razie na dropy. Nie, w sumie takie same jak były. Procenty takie same, także tutaj nic za bardzo nie pozmieniali. Fire and Water również wygląda tak samo, także tylko i wyłącznie zmienili w sumie obramowanie. A ja was przypominam, że fajnie, żebyście zostawili subika na tym kanale, ponieważ zbliżamy się do, y, dwa i pół koła. Bardzo, bardzo fajny wynik to by był.
Także możecie subika zostawić. Oczywiście dla osób, które subskrybują ten kanał, zawsze jest jakiś skinek do wygrania. Tak samo przypominam o giveawayu na kosie, na kosę. Y, Właśnie dawno ticketów nie dopisywałem, także po odcinku to w sumie te tickeciki ogarnę. Yy, No i dobra, skupmy się może na bitwie, bo jak na razie całkiem fajnie tutaj dropiły Sugar Rush, jakieś Cobra Strike'i również. Mamy Dark Watera, ej, bardzo ładnie daje ta skrzynka w tym momencie. No ale pytanie, co się stanie na końcu tak naprawdę. Na ko- ostatnia skrzynka jest najważniejsza, bo jest to Shake. Shake. Mam nadzieję, że przejkuję czymś ciekawym. No tutaj, no może mogą być te skrzynki, coś tam poleciało, jakiś Dark Water, jakiś Frontside Missy. Dobra, proszę, coś dobrego na lewo. Gówno absolutne, po lewo i po prawo. Wygrywamy tę bitwę, ale no, to <laughs> nawet nie jest profit, nawet nie jest profit. Obiecuję, że chyba tej skrzynki Shake więcej nie otworzę, bo no przysięgam, nie daje absolutnie nic. Cztery razy ją chyba otwierałem, na ostatnim odcinku trzy, na tym było, w sumie można powiedzieć, że to jest dwa otwarcia, no bo to jest po lewo i po prawo i cały czas lecą te mega przeciętne itemy. Więc po prostu wydaje mi się, że tę skrzynkę zostawimy. Nie jestem w takim razie jej fanem, jeśli dropi takie gówno. Dobra, ale bitwa wygrana. Zaczniemy sobie tą nową od Masterka może. Rzucimy sobie Windmillka, D K-a, D K-a dwa razy, rzucimy jedną luksurkę na farta, którą damy na start. Bilionera, Blossom Warriora i Gacie i, se, i Space Valuta. No grube, grubego zrobimy. Ale wydaje mi się, że tutaj na dwie osoby możemy coś podziałać. Dobra. Luksury i niech tutaj dropnie na przykład taka A W P Fate. Nie, niech nam po prostu stawi bitwę. O, w ogóle ktoś dołączył. Beers One. Pozdrawiam cię, stary, za czwórkę grasz, także niezły agent z ciebie. No daj coś na lewo, proszę. Niestety. Niestety dziesięć procent nie oddało. Dobra, teraz stickerki. Stickery mnie ostatnio zaskakiwały. Kurna, taki start ziomek dostaje. Ja pitole, tysiąc sześćset na start. Po prawo. No będzie ciężko, będzie ciężko. tysiąc czterysta w tym momencie. Muszę liczyć, ile nam mniej więcej brakuje. tysiąc czterysta tutaj on trafia. No załóżmy, że tysiąc czterysta cały czas jest gapu. Blood in the Water, no oboje trafiliśmy, także cały czas tak samo. Dobra, D K, no rzuć coś ciekawego, musimy to jakoś nadgonić. Mamy A W P Asimov. Okej, okej, siedem stówek, siedem stówek do niego. No daję drugi raz Asimovkę, jesteśmy w domu. Okej, ale dobra, po prawo też dobrze dało, po prawo też dobrze dało. Jest gruba bitwa, jest gruba bitwa, widzowie. Dobrze, mamy Ocean Foama, ej, nadganiamy, dobrze nadganiamy. Trzy stówki, dwie stówki różnicy, proszę. Kurna, Jade'y po prawo, siedem stów, osiem, nie, dziewięć stówek na prawo, proszę. Fire Serpent. Jest, mamy, mamy Auga, mamy tego Auga, mamy Akibarę, mamy prowadzenie, proszę, byle tak się nie zjebało, byle by się nie zjebało, proszę, proszę, proszę. Pantera, nie wiem, nie mam pojęcia, szczerze. Kur, o sto złotych, o sto złotych, osiem tu było, fuck. Na ostatnim rzucie, gdyby tylko ten Space Valut dał lepiej, no fuck. Kurna, jak było blisko, może jakby Akibara w lepszym stanie wyleciała, no ostatnim rzutem nas przebił Pantero, a byłoby tak dobrze. No kurna, mocna bitwa, mocna bitwa w chuj, no i nic. No i nic, niestety.
Ah, dobra. Dobra, wiem, co zrobimy. Wiem, co zrobimy. Skoro przed chwilą była taka mocarna bitwa, zrobimy po prostu powtórkę moim zdaniem. Zaczniemy od masterków, luksurkę sobie odpuścimy i walniemy po prostu Alina. Walniemy po prostu Alina Grubasa. I tyle. Po prostu Grubas i tyle. Co się dzieje? Czemu co chwilę mi to wyświetla? Mm, luksurka. Dobra, mamy jeszcze na Desert Hydrę. No stać? Tak, stać na Desert Hydrę. Kurna, nie wiem, trochę się boję. Trochę się boję, trochę się boję, że się zbyt podpalam. Ale lecimy. dwanaście skrzynek, pięć czterysta. Mam nadzieję, że się uda wygrać i po prostu zrobimy back to back, back to profit. Back to, to profit. Proszę. No, jakby nie wyleciał mu ten sticker na start, no byłoby po prostu idealnie. Może teraz, może teraz. No, przegraliśmy przed chwilą potężną bitwę. No teraz chcę wygrać. Proszę. Dobry start na prawo. Pięć stówek na prawo. No kurna, proszę, te stickery. Tutaj znowu drogo. O nie, dobra, myślałem, że to jest jakiś kurde za dwie stówy. Proszę cię, master, rzuć coś hobby. To... Może być, może być, ale dalej. No trz- potrzebujemy potężnego przełamania. Tutaj przelecą te Katowice, które nam ostatnio wyleciały. No wiadomo, tu jest największa szansa na pięćdziesiąt procent na tą A W P. Mm, pff. Kurwa, Mace zajebisty, powiem tak. Teraz bilioner, proszę, daj coś mocnego na lewo. Saudow, oczywiście, że Saudow. No i też jest duża szansa na tego Saudofa. sześćdziesiąt procent. Ja pier... O Boże, jaka to jest tragiczna bitwa w tym momencie. No daj coś dobrego, proszę, proszę, nie! W tym momencie bot Henry dwa koła nad nami. Nie wiem, czy jesteśmy w stanie do tego wrócić. Jeszcze nam wylatuje jakieś gówno za dziesięć złotych cały czas. No come on! Fire Serpent na lewo. Jaguar, no może być, ale dalej potrzebujemy coś lepszego. No dobra, nie ma szans, nie ma opcji. Nie wierzę w tą skrzynkę, nie wierzę w tą skrzynkę, nie wierzę w tą skrzynkę. Dobra, chodź. Proszę, proszę, proszę. No i wydyma nas, wydyma nas, oczywiście, że nas wydyma. Oczywiście, że nas wydyma, no dało nadzieję i wydymało, no klasik, klasik po prostu. Ah, ja pierdolę, było tak blisko. Dwa razy tak close bitwa. Hodrot nam wyleciał i tak przegraliśmy. Ah, niestety. Jak na razie dwa odcinki z powrotu, dwa razy lipa absolutna. No niestety, no nie zawsze możecie wygrać. No cóż mam powiedzieć, kurna, no tak jest przykro z powodu tych dwóch bitew. Było tak blisko, żeby to wygrać. I nie. I na końcu musiała wydymać. Ah, no niestety, widzowie, nie, nie udało się po prostu. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie, że ta koska jest do wygrania. Już się zabieram za dopisywanie ticketów. Dziękuję wam jeszcze raz, trzymajcie się ciepło. Siema!